Padło, kilka pytań padło do sprawozdawcy w tej żywiołowej dyskusji. Zabieram głos jako sprawozdawca komisji. Jestem też zobowiązany stanowiskiem komisji, ale tutaj słysząc, że Orlen nie uczestniczył w kampanii PiSu, dodam tylko, że dwukrotnie wygrałem w trybie wyborczym z gazetami Orlenu w kampanii wyborczej, gdzie gazety Orlenu po stronie PiSu stawały i kłamały na temat kandydatów Koalicji Obywatelskiej. To tyle, jeśli chodzi o Orlen i bezpartyjność Orlenu. Mam dwa wyroki sądowe w trybie wyborczym i trzeci rok temu wygrałem trzy sprawy z gazetami Orlenu. To do tego doprowadziliście gazety Orlenu, do propagandy czysto politycznej, czysto partyjnej. Ale wracając do sprawozdania komisji, pytanie do posła sprawozdawcy, pana posła Rutnickiego, gdzie są dane wrażliwe. Panie pośle, nie wiadomo, gdzie są te dane. O tym nie było mowy, co prawda, na posiedzeniu komisji. Pytał się pan, to powinno, na to pytanie powinien rząd odpowiedzieć, ale obawiam się, że przedstawiciele rządu też nie wiedzą, gdzie popłynęły te dane, kto nimi teraz dysponuje. Pan poseł Rutnicki pytał też, gdzie są obecnie karty do głosowania, tak zwane pakiety. Nie udało się też tego ustalić podczas posiedzenia komisji, tym niemniej sam skierowałem interwencję kilka miesięcy temu do Poczty Polskiej i w sierpniu dwudziestego trzeciego roku Poczta Polska poinformowała, że pakietów już nie ma. I mając na celu efektywne ekonomicznie rozwiązanie, zniszczono te pakiety w ośrodkach dokumentacji Poczty Polskiej. Także, panie pośle,